Niedziela, 7 maja. Pierwsza w tym sezonie relacja z placu. Szybka, szybka akcja będzie, dlatego że zaraz będziemy mieli klientów, a niedziela, jak to w sezonie u nas zawsze pracująca. Tutaj mamy fajne, fajne cykasy. Jak ktoś się zna na cykasach albo po prostu chciałby mieć cykasy, no to niech wie, że są małe, małe jubę. Małe jubę. Są chyba dwie albo trzy sztuki jeszcze. Fajny pieniek, już widoczny. No i teraz tutaj zaczynamy po kolei. Hesperaloe parviflora. Bardzo fajna juka, wytrzymująca do minus 20, nawet ponad. I faktycznie tak jest, bo te juki są sprawdzone. Kwitnie czerwonym kwiatem, bardzo fajnie się rozrasta. I fajna cena, 160 zł. Także zachęcamy. Tutaj mamy też takiego bata, nie pamiętam jaką on miał cenę, ten duży cykas. Juki Gloriozy. Juki Gloriozy w dwóch rozmiarach. Mniejsze, większe, widoczne pnie. Już tworzące się. Tutaj dalej mamy znowu cykaski. Mamy cykasy. Tutaj też mamy cykasy. Cykasy w tym roku fajny hit. Noliny Nelsoni. Noliny Nelsoni to jest w ogóle tak, już <laughs> nie powiem tego słowa, bo mi wyskoczyło z głowy. Tak świetna roślina, którą z powodzeniem możemy też uprawiać w donicy, bo to też jest sprawdzona opcja z Noliną Nelsoni na uprawianie w donicy. Także zachęcamy. Zostały fajne, fajne sztuki. Zapytania piszcie w komentarzu albo w wiadomościach prywatnych poprzez Messengera, Instagrama albo w SMS-ie. Także tutaj pokażemy. I o, cyk. I dwa pnie. I pojedyncze duże pnie. Tam też podwójny pień. Także jest troszeczkę takich fajnych ciekawostek, które mogą zdobić nasze ogrody i tarasy. Jak wiadomo, klasycznie trachycarpusy Fortunei. Grube, fajne pnie. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe palmy nadające się na nasz klimat. Oczywiście z odpowiednim zabezpieczeniem, chociażby profilaktycznym na zimę. Tutaj mamy cały rząd niesamowitych karłatek Cerifer w bardzo przystępnych cenach. O, cyk i najazd na takie karłatki, nie?
Jest w czym wybierać jeszcze. Wszystko się powoli też kurczy gdzieś. Tutaj mamy Yuki Madrensis. Bardzo, bardzo podobne do Yuki Faxoniany. Jednakże są gdzieś tam jakieś rodzinne te konotacje mają i z Faxonianą, i z Yuką Scotti. Także bardzo ciekawe rośliny, też odporne i fajnie się zachowują na zewnątrz. Jak to opowiadali ci nasi dostawcy. Mamy tutaj faksoniany, mniejsze rozmiary. Mamy średnie rozmiary, tak, mamy w trzech rozmiarach. I tutaj, o, może to wszystko kuje. Faksoniana z takim oto pniem. W tej doniczce ma, myślę, że ze 160 cm. Tam zobaczcie, jaka fajna. Też ma gdzieś ze 160 cm. Także jest w czym wybierać. Jest tych faksonian troszkę. Troszeczkę zostało nam kilka sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć sztuk. Czy pięć? Już nawet nie wiem, bo to coś zarezerwowałem, muszę sprawdzić. Dasylirion longissimum w takim rozmiarze. Mamy jeszcze trachycarpusków w rozmiarze z pniem 60 cm. Bardzo fajne rośliny. Tutaj mamy przyrezerwowane i to są ostatnie sztuki. Dwie zostały, dwie są zarezerwowane. Zostały Dasylirion Valery. Też bardzo fajne sztuki. Srebrzyste, niebieskie. Fajnie znoszą teraz tą naszą nawet zimną wiosnę, gdzie jest bardzo, bardzo mokro. Także jak wiadomo, polecam. No, tutaj zostały nam juki rostraty z takimi oto pieńkami już tworzącymi się. Tej wysokości nie pamiętam, ale to myślę, że około 80 cm będzie w całości. 4,5 stówki. Także jak za darmo. Nolina wygięta, tak zwana stopa słonia. Roślina z powodzeniem uprawiana od wiosny przez lato do wczesnej jesieni. Na tarasach, balkonach. Z powodzeniem może zimować w domu, bo to też sprawdzone akurat mamy. Także polecamy.
Jeśli chodzi o takie polecajki. <laughs> Następnie faksoniany, przepraszam, filifery, juki filifery, to wszystko F na F, faksoniana, filifera, filamentoza. Można się nieźle zakręcić. Tak, juka filifera. Mamy kilka sztuk w takim większym rozmiarze i kilka w mniejszym nam zostało. Także polecamy. Tutaj troszeczkę większy wymiar, rozmiar Dasyliriona longissimum trawy drzewiastej. Wagnerianusy małe. Mamy jeszcze też raz, dwa, trzy sztuki. Trzy sztuki. Trachycarpus. Trachycarpus w rozmiarze 80. Tutaj również w rozmiarze 80. Już nie zdążyliśmy rozpakować, bo naprawdę nie ma kiedy. Trzy chyba ostatnie takie małe Wagnerianusy z takim pniem 20-30 cm. Bardzo fajne. Bardzo fajne. Wysokość taka z tą doniczką to też myślę, że około 140 cm śmiało będzie. I zostało raz, dwa, trzy, cztery sztuki większych takich Wagnerianusów. To by było to. Jeszcze bardzo fajne karłatki są na miejscu. Trzy sztuki. Ta jedna jest w innej cenie od tamtych pozostałych. Totalnie tłuste pnie. Zobaczcie, jakie grube pniaki w Dasylirionie. Tutaj mamy też. Tu mamy gloriozy. Dasyliriony glaukofilium. Parę małych cykasów. Juki w takim rozmiarze. Zostało też kilka sztuk. Draceny Drago. Szybka akcja, bo mam mało miejsca w telefonie. Dlatego tak to się odbywa. Tutaj mamy, co my tu mamy? Cerifery. Bardzo fajne cerifery, wielopienne. Takie grubaski, grubsze. Cały pakiet Vulcano. Od takich za 800-900 zł. I tak jak palmy, czy palmy wyższe, to większa cena. Zostało nam parę sztuk jeszcze tutaj rostrat. Bardzo, bardzo fajne te rostraty. Kurde, na coś nadepnąłem.
No i tutaj też mamy cerifery. Cerifery i jeszcze gdzieś były zielone. Zielone karłatki. Także bardzo, bardzo fajne rzeczy. To zresztą widzieliście. Trochę chyba za szybko to wszystko się dzieje. Te przemieszczanie się i nagrywanie. Jakby to zrobić, żeby było dobrze? No nie da się. Nic. Idziemy jeszcze na dół. Idziemy jeszcze na dół. A na dole mamy super UB z niesamowicie grubym pniem. Niesamowicie grubym pniem. Piękna palma o pierzastych, sztywnych liściach. Mamy drzewa oliwne. Niesamowite te drzewa oliwne są w różnych cenach. Bardzo fajne ceny. 400, przepraszam, nie 400, tych już nie ma. 600 zł. Dalej jest 800, 1800, 2500, 3500 i tak dalej. 4, 4500 juki za siódemkę, ósemkę, 8,5. No i tutaj dalej niesamowite drzewa oliwne. Zobaczcie. Tutaj mamy też drzewa w innym przedziale cenowym, tak jak powiedziałem, na oliwkach jest duży wybór, dużo rozmiarów i bardzo, bardzo fajne, ciekawe są te rozstrzały. Właściwie na każdą kieszeń. A jeżeli ktoś chce zacząć przygodę z egzotykami, to polecam jak najbardziej. Bardzo fajne rośliny, sami mamy w gruncie. Tutaj już czeka jakaś wysyłka. Sami mamy w gruncie. Także polecamy. No tak szybciutko jeszcze agawy. Paris, Victoria Reginae i... Ach, zapomniałem. Aha, dobra, już mi się przypomniało, bo przeczytałem Franzosini. Niektóre rzeczy trzymam jeszcze na hali, bo pogoda nie sprzyja i tutaj mamy agawy atenuaty w trzech rozmiarach. W trzech rozmiarach. To jest najwyższy. I oczywiście jak ktoś chce, jest katalpa. Jest katalpa, jest dużo mniejsza katalpa, jest taka szczepiona na 2 metrach. Na 2 metrach jest szczepiona na 150, 170. No, tak to wszystko się prezentuje. Tutaj też już zarezerwowane, to dużo rzeczy jest porezerwowanych. Także czekamy, czekamy na Was, zapraszamy. Niektóre rzeczy dojeżdżają. W międzyczasie kombinujemy jakieś transporty, jak się skończyły gdzieś UB, żeby te UB dojechały. Także fajnie, że takie rzeczy się udają. Nic. To by było na tyle. Aż tyle <laughs> przy tej naszej pięknej niedzieli, aczkolwiek niesłonecznej.